Cześć moi drodzy, słuchajcie, ja tak z marszu, bo dzisiaj będzie wyjściowo, plenerowo, za chwilę zresztą sami zobaczycie. Starałam się Wam pokazać trochę klimatycznych rzeczy, a gdzie najlepiej, jeśli nie dopasowując przestrzeń do tematyki z gry. Zobaczymy, czy mi się udało. W każdym razie zapraszam Was dzisiaj na materiał, w którym opowiem Wam o kilku planszówkach, od których możecie zaczynać. Nie zawsze będą takie zupełnie proste gry. Czasem będą wymagały trochę zapoznania się z trochę większą ilością zasad, ale wcale nie musimy zaczynać od Dixita za każdym razem, a więc zerknijcie na ten materiał. Będzie o planszówkach imprezowych, będzie o planszówkach troszkę bardziej wymagających, klimatycznych i o grach, które w ogóle nie są planszówkami. A teraz jeszcze trochę formalności, a mianowicie, jeśli zechcielibyście wspierać rozwój kanału On Table, o co bardzo serdecznie proszę, bo staram się Wam opowiadać w fajny sposób o fajnych planszówkach, to zachęcam do subskrybowania kanału, włączcie sobie proszę dzwoneczki, a jak jeszcze macie moment, to skomentujcie ten odcinek i jeśli Wam się on spodoba, to bardzo proszę o łapkę w górę. Tymczasem zapraszam do oglądania. Postanowiłam przywędrować właśnie w takie miejsce, bo tutaj jest idealne miejsce, żeby zagrać w statki. Kto z nas nie grał w statki? Kartka, długopis i wykreślanie tych miejsc i pozycji, gdzie nasz przeciwnik mógł je ukryć. Teraz Wam opowiem o nowoczesnej grze w statki, którą zobaczyłam rok temu na konwencie BerlinCon. Ja o grze Sonar mówiłam Wam już właśnie w przeglądzie gier planszowych, więc będziecie mogli sobie zerknąć, podlinkuję Wam tutaj na dole. Natomiast teraz o niej wspomnę, sięgając po nią. Tak właśnie wygląda. Pudełko spore i spora plansza, która nie jest planszą tradycyjną, bo my sobie tworzymy z planszy zasłonkę, dzielimy się na dwie drużyny. No i oczywiście naszym zadaniem jest poszukanie lokalizacji statków przeciwnika lub przeciwników, zależnie w ile osób gramy. Wcielamy się w kapitana i radiooperatora. No i oczywiście w ruch pójdą torpedy, ale to we właściwym momencie. Ta wersja statków jest rozbudowana, ponieważ musimy dbać o energię. Nasz statek będzie pływał pod wodą, bądź też się wynurzał. Do tego wszystkiego potrzebujemy właśnie energii. Tutaj co prawda statki żadne nie wpłyną, ale dla nurków to miejsce może być bardzo fajne, bo tutaj to jest zalana tak naprawdę stara kopalnia i gdzieś tam legendy głoszą, <laughs> że na dnie znajdują się zalane jakieś urządzenia, dźwigi, więc myślę, że nurek miałby tutaj ciekawe zajęcie, tak samo jak panowie wędkarze, a więc nie powinnam mówić tak głośno. Natomiast w sonarze również będzie taki element ciszy, kiedy nasłuchujemy, gdzie może być Statek naszego przeciwnika. Omijamy sobie różne rzeczy typu kry, jeśli gramy w taką planszę, gdzie kry pływają, lub też wyspy i staramy się tak nawigować i tak wydawać rozkazy. A co jest ciekawe, kapitan rozkazy wydaje na głos, a więc przeciwna drużyna słyszy i może dedukować, gdzie płyniemy. Więc bardzo fajna, nowoczesna wersja statków, którą na początek bardzo serdecznie polecam w takich właśnie okolicznościach przyrody. A wiecie, co jest najlepsze? Że przed chwilą tutaj szybował bocian, tylko właśnie wyleciał mi z kadru, więc Wam nie pokażę, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Będzie plenerowo, moi drodzy, dzisiaj, bo znów Was gdzieś zabieram w świat stworzony przez Tolkiena. Ale spokojnie, nie bójcie się, nie będzie to Mordor. Chociaż tak naprawdę w tej grze musimy tam się właśnie dostać, pod warunkiem, że jesteśmy Frodo. W tej grze, czyli właśnie we Władcy Pierścieni, tym razem nie spadła mi, bo przed chwilą nagrywałam wersję, kiedy spadła mi z gałęzi. <laughs> A więc powtórka, Władca Pierścieni, Konfrontacja. Moi mili, to jest tytuł, po który spokojnie możecie sięgnąć, pod warunkiem, że lubicie Władcę Pierścieni i na przykład zaczynacie i potrzebujecie gry prostej w zasadach. Ta taka jest i jak najbardziej zabierze Was do Shire albo do Mordoru, zależnie od tego, w którą stronę się wcielicie. Może to nie jest Shire, ale starałam się Wam trochę jakby przenieść <laughs> klimatu, który niewątpliwie tutaj będzie wyczuwalny. No i właśnie, Władca Pierścieni Konfrontacja to jest dwuosobowa gra, w której będziemy wcielać się w albo drużynę pierścienia, której zadaniem jest dotrzeć do Mordoru. Konkretnie musi znaleźć się tam Frodo, aby wygrać i właściwie to wystarczy. Natomiast możemy również być oczywiście Sauronem i dowodzić jego 9 plugawymi sługami. Ich zadaniem z kolei jest dotrzeć do Shire przynajmniej 3 jednostkami i też wtedy wygrają. To, co mi się tutaj podoba, to to, że mamy ukryte jednostki. Jest taka gra, którą bardzo lubię, o której Wam też mówiłam, a mianowicie Poszukiwania Pierścienia. I tam mamy taką mechanikę ukrytych ruchów jednostki, czyli Frodo skrada się pewnie tymi cienistymi ścieżkami swoją drogą, więc nie widzimy jego ruchów, a Nazgule go szukają. Tutaj nie widzimy jednostek. Musimy poruszać się cały czas do przodu. Więc tutaj jest tak, że my nie widzimy tych jednostek, one są zakryte, trochę jak w grze Agentki, takiej niedużej grze, o której kiedyś Wam też opowiadałam. Swoją drogą, jak macie ochotę, zerknijcie sobie, zostawię Wam linka do tego materiału w opisie poniżej. Natomiast wracając do Władcy Pierścieni Konfrontacji, to tutaj rzeczywiście odkrywamy te jednostki, ujawniamy je w momencie, kiedy wkraczamy i mamy z nimi walczyć. No i tu będą różne niespodzianki, bo może się tak zdarzyć, że no, Są jakieś zdolności, które blokują nasze zdolności, nie za bardzo będziemy mogli nic zrobić. Może być tak, że od razu zostaniemy pokonani, no ale taka jest właśnie niespodzianka i odkrywanie swoistych tajemnic. A więc jak macie ochotę na takie wycieczki do Shire czy też Mordoru i nie boicie się tego, to jak najbardziej polecam Władca Pierścieni Konfrontacja. A ja teraz idę poszukać Mordoru. A teraz to oblazły mnie przecinki, czyli te takie malusieńkie robaczki, które po prostu wchodzą wszędzie. Uff. No ale wiecie, nikt nie powiedział, że w Mordorze będzie łatwo, więc... Pamiętacie taką grę Point Salad, o której Wam nie tak dawno opowiadałam? To tutaj będzie również kolorowo i smakowicie, pod warunkiem, że lubicie sushi. Sushi Go Party. Możecie zrobić sobie niezłą imprezę. Zobaczcie, ile mamy żetonów, które pokazują na rodzaje kart. Będziemy sobie wybierać sobie te karty, które chcemy, aby uczestniczyły w rozgrywce. I mamy tutaj zaproponowane sporo wariantów. Sięgnę do instrukcji, bo nie pamiętam nazw. Możemy zrobić na przykład kolację dla dwojga i wcale nie będzie romantycznie. Dla dwóch osób jak najbardziej. Wielki bankiet od 6 do 8, a więc wielki rzeczywiście. Zabójcze kombo i tu będzie konfrontacja na talerzu. Taca punktów, moi drodzy. Menu mistrzów, imprezowicz, Sushi Go oraz mój pierwszy posiłek, czyli ten zestaw, od którego instrukcja sugeruje nam, aby rozpocząć. Mamy naprawdę spory wybór, a więc wybieramy sobie, jakie karty, z jakich kart stworzymy talię. Następnie tasujemy to wszystko, rozdajemy sobie zależnie od ilości graczy jakąś liczbę kart i zaczyna się przekazywanie talii i wybieranie kart. Sięgamy sobie po kartę i dobieramy je tak, aby zebrać jak najwięcej punktów. Oczywiście każdy rodzaj tego posiłku zapewni nam inne punkty, więc na przykład sięgnę sobie po lody herbaciane, bo <laughs> aż mam na nie ochotę. No na przykład taki deser, jeśli zbierzemy 4 takie karty, zapewni nam 12 punktów, a więc spory zastrzyk. A obok leży sobie sałatka owocowa, też deser, a właściwie to owoce. Dla mnie to sałatka owocowa. No i jeśli nie uda nam się zebrać karty, to mamy punkty minusowe, a więc podobnie jak w Point Salad trzeba uważać na jakieś tam cebule albo inne owoce, tak tutaj po prostu zbierać. Im więcej, tym więcej punkcików. Oczywiście różne karty punktują w różny sposób i zbieramy sobie takie zestawy, talie krążą, a my się bawimy przy sushi. Mamy tutaj jeszcze takie metalowe pudełko i sortujemy sobie w bardzo fajny sposób te karty, żeby łatwiej było podczas wyboru, kiedy przygotowujemy grę, sięgnąć sobie, później przetasować i się bawić. A więc jeśli nie point salad i jakaś sałatka warzywna, to może właśnie Sushi Go Party.
Słuchajcie, tak się składa, że w moim mieście są mury zamku, więc chyba nie ma lepszego miejsca, żeby opowiedzieć Wam o grze o tej samej nazwie, czyli Zamek, w której to właśnie te mury odgrywają sporą rolę, bo nie dość, że ograniczają nam przestrzeń, bo to jest tak naprawdę Carcassonne, tylko że w tej grze nie będziemy układać sobie tych kafelków w nieskończoność i nie rozejdą nam się one gdzieś po stole, tylko właśnie mury będą nam ograniczały tę przestrzeń. I to jest fajna rzecz, to jest sprawa, która mi się bardzo podoba w zamku, bo w którymś momencie robi się ciasno, robi się mało miejsca i zaczyna się kombinowanie. Poza tym te mury to tak naprawdę jest też tor punktacji i staramy się podczas układania kafelków w tej kafelkowej grze, staramy się dotrzeć do narożników, bo tam właśnie w nich, trochę mówię jak historyk, <laughs> w tych narożnikach czekają na nas, słuchajcie, bonusy. I to są bardzo fajne rzeczy, pozwalające na przykład nie skończyć jakiejś budowli, a zapunktować za nią, więc warto tam trafiać i starać się. To jest propozycja jak najbardziej na początek, ze spokojem możecie sięgnąć, bo zasady są bardzo proste, a naprawdę zabawy macie co niemiara. I teraz Wam pokażę tutaj taką wieżę, chyba w tamtym roku dobudowano. Jeśli dobrze pamiętam, to jest baszta męczarnia, a ja jeszcze tam nie byłam. Wstyd, <laughs> ale muszę to zmienić, więc zamek pod pachę i idę. A może lubicie rozszyfrowywać tajne kody i czuć się trochę jak szpieg w krainie deszczowców? Nie, to nie pasuje, ale Decrypto to bardzo fajna gra imprezowa, a więc im więcej osób, tym lepiej, bo większa zabawa. Dzielimy się na dwie drużyny, czarną oraz białą. Dobieramy sobie te gadżety, czyli właśnie nasze zasłonki i takie karty z kodami. Klepsydra świadczy o tym, że mamy ograniczony czas, nie możemy tego robić w nieskończoność. No i jeszcze w swojej drużynie musimy wybrać szyfranta, czyli taką osobę, która będzie sięgała po te karty z kodami. Tutaj zawsze pojawią się trzy cyferki, które jakby odpowiadają tym cyfrom na naszych stojaczkach. Tutaj wsuwamy sobie karty z tej pokaźnej talii. Każda z kart jest dwustronna, a więc mamy tych słów tutaj jeszcze podwójnie naprawdę sporą ilość, a więc sporo zabawy. I tak naprawdę rolą szyfranta jest przekazać swojej drużynie te cyfry, podając słowa wskazówki, chociaż to wcale nie muszą być słowa, my możemy zaśpiewać, zatańczyć bądź przekazać to w jakiś sposób gestem, tak aby nasza drużyna domyśliła się, o którą cyfrę chodzi, ale żeby to nie było zbyt oczywiste, Dla przeciwników, bo oni też słuchają i szyfrują, a raczej rozszyfrowują, a raczej starają się <laughs> rozszyfrować. Myślę, że taka imprezowa, towarzyska gra, która ma bardzo proste zasady, natomiast daje możliwość po pierwsze zagrania w drużynie, a więc zawsze raźniej dla kogoś, kto może boi się planszówek, będzie bardzo fajną propozycją na początek. I jak mówiłam, im więcej osób, tym lepiej, a więc jak najbardziej Decrypto polecam. Dzisiaj na Wyspę Sky Was nie zabiorę, ale ta gra z pewnością, tak a właściwie to sami sobie ją zbudujecie. W tej grze mamy również zasłonki, a więc coś będziemy ukrywać i rzeczywiście w tym przypadku będziemy ich używać do tego, aby ukryć, ile mamy pieniędzy. Czyli na przykład podobnie jest w Cykladach, gdzie jest bardzo ważne, żeby nasi współgracze nie wiedzieli, jakim majątkiem dysponujemy, bo tam będziemy wydawać pieniądze na licytację. Tu również będziemy je wydawać, aby kupić sobie takie żetony terenów, które są dla nas w danym momencie bardzo cenne. Czemu są bardzo cenne? Bo zapewnią nam punkty. Jeśli chodzi o punktację, to tutaj pojawią się również takie okienka na tej planszetce. Pojawią się one w każdej rozgrywce losowo. Mamy całkiem sporo tych żetonów z różnymi rodzajami zdobywania punktów, a więc możecie być pewni, że każda rozgrywka będzie czymś innym. No i wraz z upływem gry w kolejnych rundach będziemy zbierać punkty za inne rzeczy, czyli na przykład zaczynamy od A i B, a więc już będzie dla nas pewnie cenne zbieranie takich terenów, które mają takie białe wieżyczki. No więc na przykład taki teren będzie dla nas pewnie atrakcyjny, a więc będziemy chcieli go kupić, do czego potrzebujemy gotówki. Oczywiście w trakcie rozgrywki będziemy musieli zwracać uwagę również na to, jak dokładamy te tereny góry do gór. Kiedy mamy wodę, to też jest istotne, czy mamy tam na przykład jakieś zwierzątka, które nam punktują, czy mamy dojście do takich beczułek i zapewnią nam one pieniądze, a te z kolei pozwolą nam wykupić jakieś fajne kafelki terenów, więc jest to naprawdę kapitalna zabawa. Ja Wyspę Sky odkryłam w tamtym roku i było to <laughs> fantastyczne odkrycie. Natomiast musicie wziąć pod uwagę to, że to nie jest taka bardzo prosta w zasadach gra, trzeba się w te zasady wgryźć. Jest ich trochę do zapoznania, ale gra się odwdzięczy naprawdę świetną rozgrywką, więc jeśli nie chcecie zaczynać od takich zupełnych podstaw, bo wcale nie musicie sięgać po Carcassonne czy Dixit, spokojnie zwróćcie uwagę na Wyspę Sky. Można ją sobie poszerzyć o bardzo fajny, sympatyczny dodatek. Z czasem, jeśli Wam się spodoba, mnie się spodobała bardzo i polecam również na początek.
Moi drodzy, z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że poświęciliście kolejne kilkanaście minut i byliście dzisiaj ze mną. Mam przede wszystkim nadzieję, że spośród tych gier, o których Wam dzisiaj mówiłam i które Wam pokazałam, znaleźliście coś dla siebie, a ponieważ jestem ciekawska, to dajcie mi znać w komentarzach, czy jest jakaś gra, która jeszcze nie trafiła na Wasz stół, dlaczego i czy trafi. Krótko mówiąc, czy coś Wam się spodobało spośród tych tytułów, o których Wam dzisiaj opowiedziałam. Mam nadzieję, że tak. Tymczasem zapraszam Was bardzo serdecznie na niedzielne wydanie Board News i w przyszłym tygodniu oczywiście na kolejne materiały, a przede wszystkim teraz uśmiech na twarz, dużo planszówek na stole, dużo grania, a dzień będzie z całą pewnością udany. Zachęcam do komentowania, lajkowania, o ile ten materiał Wam się podobał. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.